Czemu mój ward nie daje wizji w krzaku?
O. I need helpa.
Oczywiście, że czas można zepsuć. Jak myślisz, dlaczego
Baited. Haha, ale ograni. Na smoka poszli. Ja mogę też zejść.
No.
Ojej.
Ja serio? Prawie. Jestem tu.
Dziękuję.
Okay.
Pike.
Ty mnie niczym nie trafiłeś, typie, i mam połowę H P.
Siona.
Nie mam ulta już. Możesz się wycofać?
Nie.
Albo zabić, dobra.
Nie, wie, nie wiedziałem, ty zginiesz.
Zajebiście, chłopaki. Zajebiście. Yy, zginął. W sensie, w sumie to ja też nie. Trash Champs, kurwa, Pike.
Sion na bota.
Mm.
Macie ganka Fizza.
O, to impreza na tym bocie.
Mhm.
No, ja tam biegniemy, ale to.
Mogę jedynie zatrzymać Fizza na
Ale dżuki tym Jhinem konkretno.
Dobra, oni już tak.
chwilę, ale ci to nic nie da chyba.
Dobra, przynajmniej zabiję.
A, to jeszcze Hecarim przyszedł, no tak.
Bo to jest... No bo to jest typical bot, bo to jest impreza na całego.
Ja powoli idę. No tak.
Na naszej linii zawsze jest dobra zabawa.
No co za minion block!
A gdzie ty odskoczysz tym?
Mhm.
Dzień dobry wieczór.
Du-du-du.
Kurwa, on się tak wpierdala i jeszcze się dziwi, że coś mu się dzieje. No kurwa.
No ja go cały czas one-shotuję, bo on jest zjebany tym czymś.
Nice.
Aha. Jesteś zajebisty, że zrobiłeś coś takiego. Za szybko za nie dałem.
No on też ma zonie. I potem ma skok. I potem jest pół mapy dalej, ale super.
Bo to ma znowu za nie.
Kurwa, widzieli mnie tu, mieli tu wizję. Śmietniki. Ochroniłem was przed stealem.
E, złapał mnie.
Nie, nie mam many, ani nic.
Okej.
Kajsa malała. A nie go już tak to.
Wiemy już. Wszyscy już o tym wiemy, że nie masz mamy. Spokojnie.
Uwaga, Fizz, on was wybombi, on ma ulta.
Dobra, nie, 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 nie ma.
Nie ma sensu ten.
Okej.
Się walać.
<laughs>
Nie miałam tego gówna.
Okay.
Ja nic nie
A, okej, dobra.
Cały czas czujesz.
słyszę, bo tu jest chaos.
Tak nie miałeś? Kajsa to Kajsa. Really doable, dobra.
Fizz mnie zabija. Pomocy?
Idę do ciebie.
Nie miałem ulta na niego.
I tak zginiesz, bo on ma na ciebie Ignite i pasywkę to.
Walony, chcę, żeby on zginął.
Włączam sobie, przeglądam sobie gry na Steamie i jest Un, Un, Unreal dwa i myślałem, że to jest...
Pajka tu macie na plecach.
Tania.
Zapraszam, kurwa, ja go wypierdolę w kosmos.
I myślałem, że chodzi o tę grę o włóczce. A okazało się, że to nie jest gra o włóczce, tylko to jest...
Unravel.
No, Jest tak.
Unreal.
O Boże,
to się nazywa tak samo.
No, że nie wiem.
Nazwę.
Ja też jestem tutaj na pleckach.
Ja się będę z nim
Oj, Pike.
O, trafił mnie tym. Widzisz, zbejtowałem go.
Jak ci idzie, Sandra?
Oj, wpis, oj. No, z tego wyfleszuję, on i tak mnie dogoni, bo on ma...
Nie mam Aha.
No, jeszcze przejdź sobie przez ściankę do mnie. Robaczki cię zjedzą, zajebiście.
Keta dostał.
Co on tyle żyje?
No Keta dostał.
Dobra.
Ja typuję od bota.
O ty kurwa!
Astralny płomień!
Dzigaj niebiosa. O, to na fel jest po prostu przed.
O, o, siema.
O kurwa!
S? S?
Bot beef.
Ja pierdolę, dwieście lat balansu.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Zegar tyka.
Udało ci się zabić wroga. Nic nie jest oporne. To prawa koniec serii.
Ryk ma T P K jak coś. Chyba. On się chyba zaraz po mnie chyba tepał. Znaczy nie co ja mówię. Jeszcze mam z minutę.
Napierdalasz, to y, dostajesz, jak się napierdalasz albo leczysz, albo cokolwiek pomagasz innym sojusznikom, to dostajesz y, cooldowny, a jak do któregoś momentu dostaniesz cooldownu, tam jakieś ograniczenie, to potem już dostajesz tylko A P.
Chcemy ich? Mam ulti.
Nie wiem.
Ja też mam ulti.
To... Dawaj. Ultuj ją od razu.
Kurwa, nie ten.
Trójkę całą zapałem.
To jest Jace.
Yikes tu jest, no jest w sumie. Nie zdążyłem zaniować. Kurwa.
Ogień drapi.
Nie mam.
Co chcesz?
Chodź, Lemur na kolegę. Trzeba go pobić.
Dziwki jebane.
A no jestem.
Ale mógłbym ja prosić?
No to wiesz. Ja się już
Bo go ja biję, weź ktoś. Nie gadaj, że go nie zbiję.
Idę na smoka.
Yikes, cringe.
Nie, no znowu to samo. Weź ktoś go zabij.
Na Drake, na Drake'u Yorick.
Sandra, proszę.
Ale to jest dobrze, nice.
Znowu zostało mu dziesięć H P. Kolejnej osobie. Zresztą jak się Barty podniesie.
Co mnie cofnęło?
A, spuszczę ulta. Nie, a, ukradłem ci. I tak nie żyje.
Spoko, spoko, i tak bym nie zrobił, bo Yoricka bym nie zabił. Już nie miałem nic, już nic nie miałem.
Ucieka jednego, nie zabijemy go.
Barty tam jest, zabijemy. Jakbyśmy pomogli Bartkowi.
A, dobra. No tak.
No, sorry, ale ja byłam w ścianie, a Drapi ma pełne gacie.
No ja się go boję. Tak, ja się go boję. Straszny.
Gacie pełne.
Ja pole gumsko.
Ale gonią hejterzy.
Gonią cię wszyscy, to, to puszuję. Nie, oni mnie napuszują.
Yikes, ale gonią.
A, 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 a.
Czekaj.
Co? Co? Co?
Hejo.
Hej.
Hejo, Tomasz.
Hej.
Tomasz.
O, ja mówiłam do
Cześć Tomasz.
Humor?
taty, a Tomek przyszedł w tym samym momencie, ale beka, cześć.
<laughs>
<laughs>
Cię trafi, to się aktywują od razu, z E, jak cię trafi. Musi sam aktywować.
A Darius, a Darius unplayable. Fuck.
Darius unplayable dalej.
Yorick, jak Yorick był kontrą Dariusa, teraz jeszcze większy.
O Barty, co to za flash?
I jest to ciekawe, że ich z beczki one-shotować nie mogę. Ale, ale z Q już mogę.
To autoataki, one się umierają przez autoataki, a nie na skille, to jest pojebane.
Ale siadło. Bijmy ich, bijmy ich.
Podpalony on jest.
A spłonął, brawo. Zbara go zabiła.
Co? Dwa kile?
No, kierujesz tę grę. Po zmianach jest kozak Tomek.
Tak jump.
Kurwa! <laughs> Spierdalam stąd. Nie, ja mam, ja mam dwa, dwa trzysta w kieszeni, ja muszę kupić Ludensa.
Nice.
Aha.
No, ale
No ja tam byłam po prostu.
Kikuj mnie.
ja nie chciałam, żebyśmy w piątkę szli, chciałam, żeby ktokolwiek ze mną poszedł.
Halo, moje F P S-y.
Nie no, stream ci F P S-y popsuł.
A wiecie, wie, czemu to jest dziewica, jak ona ssie?
Bo ona może sama chodzić jeszcze.
No bo ona się.
Bo gała to nie seks.
O,
No właśnie.
Dokładnie.
właśnie.
Plus jeden.
Bo co?
Dobrze powiedziałem, gała to nie seks.
Bo gała to nie seks.
Aha, true.
Ale jednak nie mogę, bo mi się F P S-y zesrały, nie wiem czemu. Streamuję.
Masz dziewięćdziesiąt.
O, się ogarnęło chyba. Nie. No on to puszuje.
No puszczaj mnie, kurwa. Łe.
Ale rybak. Ryba, ryba bez wody, co masz na myśli?
Uj, nie uciekniesz nigdzie, dziwko.
Ktoś się musi cofnąć ze mną, bo go nie zabiję. Albo puszujcie po prostu, kończcie grę, ja to ja to wybranie chyba.
No, jebany, a nie gangplank main.
Bez kity, zamknij mordę robaku.
<laughs>
Wykarowałem, widzisz?
Tak.
A, ty wykierowałeś, ty wykierowałeś.
<laughs> No, no wykierałem.
Janina wykierowała.
Stary Red.